Halo, halo, siemaneczko, kłania się z tej strony Mega Maciek. Dzisiaj już drugi odcinek. E, Dzisiaj sobie zrobimy szkołę driftingu właśnie w tym symulatorze, którego prezentowałem wcześniej. <clears throat> Jeszcze wam jednej rzeczy chyba wczoraj nie pokazałem, że jak się naciśnie tutaj, o, to można skakać. No to teraz wejdziemy sobie właśnie do naszej pętli. No i co, no i zaczniemy jeździć. Nie wiem, czy przez najbliższe dwa, e, przez najbliższy może miesiąc nawet będą się ukazywały oj, odcinki. Gdyż no ja wyjeżdżam oczywiście też, bo chcę też mieć trochę wolnego. A druga rzecz, też mam właśnie kolonię i nie, nie będę miał w ogóle dostępu do telefonu, także nie wiem <clears throat> jak i co dzisiaj. Znaczy nie dzisiaj, tylko przez najbliższy tam nawet może miesiąc. Znaczy nie, w sumie ja będę, ja będę tydzień chyba będę miał luzu pomiędzy przyjazdem z Chorwacji. No ale to już zobaczycie, co jest. A, dobra. Hop. No i jedziemy. I teraz to oczywiście będzie dzisiaj szkoła driftingu. A, i jeszcze dzisiaj prawdopodobnie będzie drugi odcineczek. Tylko gdzieś tak około, ja go będę nagrywał, nie wiem, po trzynastej trzydzieści na pewno. Także nie wiem, kiedy on się ukaże. Pewnie po piętnastej. Ale to zobaczę. I teraz tak, żeby zrobić dobry drift, no to po pierwsze yy, rozpędzamy się do dziewięćdziesięciu, do stu, tam stu dziesięciu, dajmy na to, na przykład. Yy, no i hamujemy. I skręcamy w lewo i przestajemy hamować przy około dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę i po prostu potem kontrujemy gazem cały czas, yy, po prostu trzymając skręt w lewo, no albo w prawo. Aj, za szybko, za szybko, za szybko. Jeszcze raz. <clears throat> Ja tu dzisiaj mam taki trochę zachrypnięty głos. Także nie wiem, jak to będzie na materiale słychać.
I dzisiaj ten drugi odcinek planuję zrobić z y, Farming Simulatora siedemnaście. O, dobra, dobra, dobra. Jest. No i po prostu potem konturujemy w drugą stronę. E, będę właśnie chciał zrobić z e, F S A siedemnaście dzisiaj. No właśnie nie wiem jeszcze, co będę robił. Zobaczę, co tam u siebie do roboty na farmie. Oczywiście tej wirtualnej. Aj. Dobra. A, i jeszcze jedna rzecz. Żeby się nie trzymać zbyt blisko. Aha, okej. What the fuck? Patrzcie, licznik mi się przekręca. Raz. <laughs> Już sobie lecę czterysta na godzinę na luziku. Raz też tak jeszcze właśnie miałem. Eee, a i muszę kamerkę sobie tutaj. No nie mogę kamerki przesunąć. O nie. Eee, sorry, trzeba zrobić restarta. O właśnie. Dobra, już kamerka jest na swoim miejscu. No i go. Także dzisiaj, nie wiem, planuję około... Też taki odcinek króciutki, bo to dzisiaj jestem właśnie po zakończeniu roku. Tak jest, zdałem do piątej klasy z czerwonym pas- biało-czerwonym paskiem. <clears throat> Dobra, musimy jeszcze raz tam dojechać. Dzisiaj na szczęście nie przeszkadza Messenger. Tak jak wczoraj. Bo wczoraj to był dopiero pogrom z tym Messengerem. Dobra, a i nie wiem właśnie, dlaczego przy tamtym budynku się zapada otchłań. O. I po prostu z drugiej strony kontra. A, i dzisiaj w sumie może jeszcze zrobimy tak, że jak się ukaże ten odcinek, gdzieś około właśnie tej czternastej, nie wiem, za dwadzieścia trzecia, gdzieś około czternasta czterdzieści, yy, będzie nie odcinek właśnie, tylko live. Yy, będziecie pisali, co będziecie chcieli robić, co ja, co chcecie, żebym ja robił, żebym ja wam to pokazał. Także dzisiaj live o godzinie około czternastej czterdzieści.
<clears throat> Także dzisiaj Farming Simulator. Yy, jutro nie mogę, bo to cały dzień będę w drodze. Ewentualnie postaram się, ale nie wiem, czy będę w stanie, jak będę gdzieś tam za granicą. Ale to wątpię. Nie będę chyba w stanie nagrywać, no bo to trzeba mieć odpoczynek, tak? Także jak będzie mi się po prostu nudzić, czy zrobię taki dziesięcio, może piętnastominutowy odcineczek. Odcinki z tej gry będą krótkie, no bo to wiecie. No ale dobra, wracając do driftingu. Patrz. Teraz tutaj i szybka kontra. Dobra. Pro, tak tylko żeby go wyrównać, skontrować, żeby nie poszło. Łaj. Dobra, to może teraz jeszcze zrobimy krótkie cięcie. No i ja zmienię na drugi samochód. E, także tutaj jeszcze drifting. Co dzisiaj mi nie idzie ten drift. Także tutaj jeszcze dzisiaj drifting teraz i będzie <clears throat> zmiana na inny samochód. Dobra, także do zobaczenia za momencik. Chwilę. Ale, ale wracam. Wracamy, dobra. <clears throat> Teraz zaczniemy może od obejrzenia modelu. To jest, tak według mnie, to jest Volkswagen Golf. No, model jest wykonany bardzo starannie. Jak widać, jeszcze szyberdach. Czyli skręcają się koła prawa, lewa. No, są światła wsteczne. I oczywiście też światła stopu, czego nie było w poprzednim modelu B M W. No, dobra. Moment, zmieniam kamerki. No i ogólnie samochód driftuje bardzo dobrze. O, tak jak tutaj teraz widzicie. B M W już bym tego nie wyratował. Łaj. Zarzuciło podsterowność trochę. Ten ma takie może nie wiem, nie wiem dlaczego on lepiej powiem driftuje od B M W. Że on driftuje po prostu no lepiej.
<clears throat> No. Także właśnie wracając do tego live'a, co będzie dzisiaj, to on też nie będzie jakiś przesadnie długi, no bo to też jak ja tu wyjeżdżam, no to nie będzie czasu. Także gdzieś około, nie wiem, pół godzinki będzie live'a. No nie wiem, w każdym bądź razie będzie live z F S A siedemnaście. Patrzcie, jak ten Volkswagen się... <laughs> Ło! Aj, aj, aj. <clears throat> I tym Volkswagenem nie trzeba mieć nawet dużych prędkości do samego driftowania. Nawet jak się rozpędzam do tych osiemdziesięciu paru, to on już leci. Po prostu samochód już leci. <clears throat> Trochę może za bardzo leci. Yy, moment, sprawdzę tylko, która godzina. A i kamerka. Ucieka, ucieka mi kamerka. Yy, no, jeszcze mam dużo czasu. Dobra. Także to jest w wersji trzydrzwiowej Volkswagen. No szkoda, że nie ma w pięciodrzwiowej. Ale jeszcze dzisiaj postaram się właśnie. Jest jeszcze jeden model Volkswagena. I tak mi to przypomina e-Golfa. To jest zwykły Golf na spaliny. A jeszcze tamten drugi mi przypomina właśnie e-Golfa. Nie wiem, czy większość się orientuje, co to jest za Volkswagen e-Golf. <clears throat> I to sobie wpiszcie w internecie. Wam wyskoczy Volkswagen e-Golf. <laughs> Pewnie wam w salonie wyskoczy. No ale dobra. No właśnie, fizyka tej gry. Walę o znak. Znak się nie przewraca. A ja, a ja stoję. Ła! Już myślałam, że się wyrobię. Teraz tak się trochę rozpędzimy. Nie wiem, nawet nie mam jeszcze setki, a patrzcie, jak on już się ślizga. Łaj. Może pojeździmy jeszcze trochę tym golfikiem teraz po mapie.
Ła. Specjalnie była taka zarzutka. <clears throat> Właśnie chciałem się... O, tutaj też jest dobre miejsce do driftu. O, i teraz tutaj sobie trochę poskaczemy. Fajnie, wrąbaliśmy się w lampę. O, i jeszcze mam jeden pomysł. Zrobimy coś takiego, że rozpędzę się tym golfem do maksymalnej prędkości. I się tam zacznę, zacznę sobie z górki. Zobaczymy, no, dobrze się zrywa. Dobrze się zerwał. A, sto pięćdziesiąt było chyba. O, i teraz tu mam dłuższą prostą. dwieście, dwieście, dwieście dziewiętnaście widziałem było. Było dwieście dziewiętnaście. Ej, za bardzo zarzu-, zarzuca. Nie no, elegancko. Ten Golf, powiem wam, że jeździ lepiej od B M W. W sumie będziesz miał wydatki <laughs> do naprawiania. Dobra. Tak za bardzo już nie mam pomysłu na ten odcinek. W sumie mamy jeszcze jeden samochód. Tylko że on strasznie kiepsko właśnie driftuje. Tym sobie możemy zrobić przejażdżkę po prostu po mapie. Także cięcie znowu i zaraz wracam. Dobra, wróciłem. Także możemy jechać. A w sumie trochę nawet dobrze driftuje. Ja przed chwilą tak driftowałem, znaczy może nie przed chwilą, tam przed kręceniem właśnie tego odcinka. <clears throat> No i nawet dobrze teraz driftuję. I zrywa się też całkiem, całkiem. A, jeszcze miałem zrecenzować ten model. Ale za chwilę. Te Golfy lepiej driftują od B M ki, bo one nie mają tego spoilera. Jak B M K ma spoiler, to przyciąga ją do ziemi, a jak ją przyciąga do ziemi, no to jest kiepsko, bo ma większą przyczepność.
Także te golfy jeżdżą dobrze. To jest... O, tam się parkujemy. Hop. Parkujemy się pod blokiem. No, światła z cofania są i stopu też są. Ale jeden jest, jedno jest głupio zrobione. O, <laughs> właśnie. Tak to widać, jak jest z góry kamera. Także tak. No, model jest wykonany jak na model. Tak, specjalnie wziąłem właśnie jeszcze takie... O, tutaj coś trawa zaczyna <laughs> wariować z chodnikiem. No. Dobrze się nim jeździ. Jest całkiem, całkiem nawet wykonany ten model. Oj, mi laguje. Pierwszy raz coś takiego. Dobra, to jedziemy, się rozpędzamy. O, startuję sobie stąd. Cofaj. Zmieniam bieg. O, właśnie, o, jeszcze zwróciłem właśnie teraz uwagę, że jest animacja zrobiona, że jak ja wrzucam, tylko teraz tego nie widać, teraz też, że jak ja wrzucam bieg, moment, ja sobie tutaj muszę jednym palcem trzymać, no nieważne, o, teraz tu będzie widać, o, tak, tu widać, że postać właśnie też tak jakby biegi zmienia. O, ten golfik się ładnie zrywa. Będzie dwieście, dwieście, dwieście dwadzieścia, chyba osiem widziałem. Przed rozbiciem się. No to jeszcze może w tamtą stronę pojedziemy. Tutaj się właśnie zerwiemy tak z trawy. Nie wiem dlaczego, ale chyba na trawie mają lepsze te samochody przyczepność. A dwieście dwadzieścia osiem, tak. <laughs> Się wrąbaliśmy w schody. O, i też tutaj właśnie postać nasza, jak cofamy. O, teraz było to widać, że też ładnie, starannie zrobiona ta gra. A niestety, no fizyka. Uwaga, skok! No i się wrąbaliśmy. No i fajnie. I sobie stoimy teraz. O, teraz mogę wam pokazać, jak się zmienia bieg. O, tutaj postać właśnie nasza zmienia. Tak samo przy skręcaniu jest. Aha. Moment, musimy się odświeżyć. Jeszcze raz. O, dobra, super. Zmiana.
No i co? No i to na tyle, tak? Jeszcze w sumie jeszcze nie na tyle. No dzisiaj planowałem około dwudziestopięciominutowy odcinek. Ale no w sumie nie ma co robić. A jeszcze wam mogę pokazać, jak wejdziemy na menu, to wam jeszcze mogę pokazać, jak się zmienia kolory. Patrzcie, no ten też, ten też driftuje. Jo! No. Dobra. E, także tak się wychodzi do menu. Tu się zmienia sterowanie i tu jest menu. Dobra, i jesteśmy na menu. Oczywiście start. I wam pokażę na przykładzie mojej właśnie B M W. Tutaj się robi tak, wybiera się na przykład, wybiorę kolor jakiś taki, naciska Paint. No i hop, hop, hop. Wybiorę sobie taki jakiś, może coś pod taki, nie wiem, czerwony. Taki trochę czerwony, trochę srebrny. O! Tego Volkswagena sobie przemalujemy na przykład. O, na taki kolorek. Paint. A tego Volkswagena przemalujemy sobie, co jest. Na przykład taki kolorek. Dobra. No i po naciśnięciu oczywiście Enter. Tu mamy trzy mapy do wyboru. Jeszcze może sobie pojedziemy na mapie pustynia. W pustyni, w puszczy. <laughs> No. Także mapa pustynia jest do takiego po prostu sobie pojeżdżenia, poskakania. O, takiego porobienia. Szkoda, że właśnie pączków nie można robić, bo nie można. Ale można robić fajne skoki na tej mapie. Chciałem powiedzieć na tej małpie. <laughs> Jak się oczywiście hamuje, opony się zdzierają. <coughs> Sorry, ale tu tak trochę kaszlę. Także łoj. Nie.
Także w komentarzach pod tym filmikiem piszcie, co byście chcieli. O, albo ja napiszę coś takiego. Co będziemy po prostu robić, co może, macie do wyboru, żebyśmy robili na e, tym, na, e, na live po prostu z F S A. E, no i co no. Live około zacznę, nie wiem, pięć minut wcześniej, tylko tam będzie się po prostu wyświetlało coś takiego, że live zaczyna się, zacznie się za chwilę albo za moment i będziecie musieli po prostu troszeczkę poczekać. Tam oczywiście z boku będzie kamera. Tak, jak zauważyłem, tak robię większość youtuberów, że właśnie zaczyna live'a trochę wcześniej, a po prostu, żeby ludzie się zeszli, przyszli, yy, zaczęli na live czasie i potem dopiero zaczynam. Tak większość, zauważyłem, że tak większość youtuberów robi, w tym na przykład y, Lucek z Mów po ludzku, y, kto tam jeszcze? Luxor, tak jeszcze robi, nie wiem, kto jeszcze robi. Wujek Bochum nie robi live'ów. Y, nie wiem, ale dużo osób właśnie tak robi. Tych, których youtuberów właśnie znam, że <clears throat> oj, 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 oj. Prawo, lewo, prawo, lewo. Tak sobie teraz tutaj poślizgamy się. No i dobra, no to już będzie w zasadzie koniec tego live'a. A, i przysyłajcie, jak mógłbym nazwać właśnie live. Bo chcę być właśnie trochę taki oryginalny i nie chcę sam czegoś wymyślać, bo to się może nie przyjąć wśród widzów, także jeszcze proszę o to. I do tego live'a z F S A siedemnastki to ja napiszę w komentarzach swój komentarz i po prostu napiszę, co będę, co muszę, co zrobię w najbliższym czasie, a co chcielibyście zobaczyć. W, czy oczywiście w jakiej kolejności, bo to jeszcze zobaczę, jak mi tam czas. Jak ten, jak starczy czasu, to wszystko zrobimy.
No, także jeszcze sobie tutaj, o, zrobimy taki skok. I spowolnienie czasu. Zmiana kamerki na to luźną. A i nie, a, fajne, fajne podwozie. <laughs> No, także do zobaczenia. Na razie subskrybujcie kanał i czekajcie właśnie na live'a za dwadzieścia trzecia godzina dzisiaj w piątek <clears throat> dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę i w komentarzach piszcie, jak mógłbym nazwać live. Na razie.